Dawno w naszym programie nie było jednej z moich ulubionych, no, no niestety to, to brutalna polityka gdzieś ją trochę na margines zepchnęła. Mówię o y, pani minister, wicepremier Emilewicz, nie wiem, czy pamiętasz.
O, Kraków, Kraków.
Ona jakoś, tak, ona jakoś wraca i, i ten powrót
To nie jest taki triumfalny powrót, tak.
jej wypowiedzią, bo jak wiesz, ona zna się z grubsza na wszystkim, w związku z czym zna się też na problemie zboża ukraińskiego.
Tak. No tak, bardzo ona, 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 ona rośnie, to o niej śpiewał, śpiewano w pieśni i użyźni ziemi szmat. To właśnie Emilewicz użyźniała ziemi szmat.
To jest ten kłos, który najwięcej ziaren ma.
I
Posłuchajmy pani Emilewicz.
Może zawinił właśnie ten unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. Przecież nawet krytykuje go Janusz Kowalski z Solidarnej Polski, wasz koalicjant, wiceminister rolnictwa, który w jednym z wywiadów mówi tak, no kompletnie nie rozumie sytuacji. On, czyli Wojciechowski. Zapraszam go, żeby przyjechał nie na konferencyjki, tylko żeby porozmawiał z rolnikami. Żeby zamiast pisania ustaw sądowych zajmował się sprawami polskich rolników. To jestem przekonany, że ten wniosek o przywrócenie cła byłby już dawno złożony.
No, nie, nie potrafię ocenić, mówię, czasu pracy i ile pracy włożył i kiedy rozpoczął. Jestem przekonana, jeszcze raz powtarzam, że bo wiem, jak mielą wolno młyny europejskie i ile czasu trzeba poświęcić na to, aby taką czy inną decyzję, zwłaszcza dotyczącą środków i notyfikacji, tak jak powiedziałam, ponad standardowej pomocy publicznej. Jak dużo czasu to zajmuje. I mówię, jestem pewna, że pan komisarz podjął, podejmował te działania stosownie i odpowiednio wcześnie.
pamiętam ją, Kraków. Ona, ona się tak świetnie zna na uprawianiu roli, że, że tak powiem, wydymała nawet posła Gowina. Przepraszam, wy, wy, zaorała posła Gowina, tak, zaorała, chciałem powiedzieć, przepraszam, to mi się wymskło.
Ale to, to, to ja od razu poczułem, że jak ty mówiłeś o tej roli, to chodziło o któryś z teatrów krakowskich, bo jak wiadomo, Kraków teatrami stoi.
Bo ona była,
No i ona miała, ona miała jakąś rolę, tak?
Kraków teatrem stoi, ale ona miała rolę do zagrania, zagrała to tumfacką przyjaciółkę, powierniczkę, lojalną współpracowniczkę innego wybitnego humanisty, profesora, doktora, filozofa, magistra Gowina. Po czym go naprawdę tak zaorała, że chłopak się nie pozbierał i do dzisiaj zdaje się ma problemy z samym sobą. A pani Emilewicz, no super dziewczyna, naprawdę. I jak potrafiła jednym zdaniem powiedzieć, że obronić tego europosła z PiSu, ja nie wiem.
Ja nie wiem, może nie miał czasu. To dobre zdanie.
Nie, może nie, ale zobacz, że to było tak. Ja nie wiem, ile on pracuje, ale on na pewno bardzo pracuje i dobrze czyni.
Bardzo pracuje, tak.
Tak.
Ale to jest dobra odpowiedź.
Ale wiesz co,
Ja nie wiem na początku, później też.
ale wiesz co, problem zboża jest problemem ciekawym, bo ciekawym, no, jest czymś, co budzi emocje w tej chwili, co budzi jakiś protest i parę sił politycznych chce ugrać. Jaki jest ten problem, tak naprawdę nie wiemy i dzięki ministrowi Kowalczykowi nie wiemy, i dzięki komisarzowi Wojciechowskiemu nie wiemy, bo tak naprawdę nikt nie umie nam powiedzieć, jak to zboże, które miało być tranzytowane, było ewidencjonowane, czy i jak było ewidencjonowane, czy i jak było przechowywane, czy i jak było ewentualnie fiskalizowane, jeśli było sprzedawane na terytorium Rzeczypospolitej. Pan premier powiedział, że to wszystko wina Unii Europejskiej, tylko że, tylko że zdaje się, że to pan premier Morawiecki ma tutaj jedyny, powinien mieć orientację, co się dzieje na obszarze Rzeczypospolitej Polskiej.
No tak. Hmm.
Faktem jest, czemu nikt nie zaprzeczy, że przez wiele miesięcy, od kiedy powstały pierwsze pytania o to, jak to będzie technicznie wyglądać, jeden z pierwszych, który zadał to pytanie, był Donald Tusk, który był wtedy zwyzywany od rosyjskich troli, kiedy powiedział: słuchajcie, idzie tu masa zboża, to trzeba jakoś uregulować, bo się zrobi problem na rynku wewnętrznym, jeśli to zboże z Polski nie wyjedzie. Wprawdzie my do dzisiaj nie wiemy, jaka jest skala zjawiska, czy to pięćdziesiąt tysięcy ton ktoś sprzedał, sto tysięcy ton ktoś sprzedał, czy dziesięć milionów ton ktoś sprzedał. Tego, tego nie wiemy, bo nikt tego nie wie. No, na pewno tego nie wie minister rolnictwa, na pewno nie wie tego premier, być może rosyjskie służby to wiedzą, ale nie chcą się podzielić e, taką wiedzą.
A to świntuchy, świntuchy.
No, oni, oni niedobrze nas traktują, niedobrze.
Nie, nie, źle.
A przynajmniej nie wszystkich nas dobrze traktują. O, w ten sposób.
<laughs> To bardzo ładne, proszę Państwa, powtarzamy, trzy, cztery.
Bo, bo są różnice.
Rosyjskie służby nie wszystkich nas dobrze traktują.
Nie wszystkich.
No, to jest bardzo ładne, ja muszę to zapamiętać. Pozwolę sobie zacytować w moim komentarzu. Dobrze.
E, wiesz, no ale pro, problem jest i wiemy, że ach, bo tu jest jeszcze jedna rzecz, pan premier, to on w ubiegłym roku, gdzieś koło czerwca, powołał taki zespół, który miał się zająć tym problemem i pierwszą i ostatnią czynnością w tej sprawie było powołanie tego zespołu, który się niczym nie zajął.
O Boże.
No i na dzisiaj mamy jakiś problem.
Znaczy ustalono wysokość poborów na pierwszym zebraniu.
Tak, tak, dietę, dietę, nie?
Diety tak zwane.
A dzisiaj pani Emilewicz mówi o rzeczy, która oczywiście będzie niemożliwa, czyli wprowadzeniu ceł.
A wprowadzenie ceł faktycznie jest niemożliwe. W momencie, kiedy otworzyliśmy rynek na handel z Ukrainą na poziomie Europy. Ja zupełnie poważnie myślę o tym, czy to nie jest początek dużej kampanii podsycania antyukraińskich nastrojów tam, gdzie najłatwiej je podsycić, czyli właśnie w ludziach, w rolnikach zagrożonych, którzy poczują się zagrożeni.
Marcinie, na pewno, z tym, że ja bym ci chciał zwrócić uwagę, jak to prawdopodobnie wygląda. To nie jest tak, że ktoś siada i mówi, podsycimy teraz niechęć do Ukraińców. Siada i mówi tak, co by tu jeszcze podpieprzyć? To słuchajcie, ale jak, zastanówmy się. A, zboże, jedzie tam z Ukrainy. Słuchajcie, my teraz mówimy o zbożu. Z Ukrainy jedzie co chce, jak chce. Dobra, jedzie. Przedtem jechał węgiel rosyjski bardzo długo. Jedzie, zbieramy, kradniemy, dorabiamy się. A mamy problem. No i teraz się zaczynamy się, na kogo to zwalić. Można na Tuska, można na Niemców, jak trzeba będzie, to na Ukraińców. W tym sensie PiS jest bardzo operacyjnie uzdolnioną jednostką propagand- propagandową i on się nie zawaha oczywiście nad tym, żeby to w każdej chwili przerzucić na Ukraińców. Nie będzie się patrzył na to, co się będzie działo naprawdę za wschodnią granicą. Zresztą ja jeszcze chciałem jedną rzecz zauważyć, drogi przyjacielu. Nie tak dawno, bo tak budowano wielki płot na granicy, czy zbudowano polsko-białoruskiej. Okazało się, że na głównym przejściu był największy przekręt przekrętów przemytniczych robionych na głównym przejściu polsko-białoruskim. I wtedy, kiedy nie wpuszczano tych rosyjskich agentów, wpuszczano tysiące innych rzeczy, na których można było zarobić. Więc tyle jest warta Polska PiSu, dziurawa, rozkradana, a na koniec i tak będzie winien wszystkiemu Tusk. I słusznie, absolutnie.
Otóż, otóż mylisz się, mylisz się. Przede wszystkim Unia Europejska i tu, jeżeli nie chcesz mnie uwierzyć, to uwierz autorytetowi najwyższemu.
Przepraszam, lepiej. Tak, nie chcę.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby za to zapłaciła Unia Europejska, bo w ramach solidarności handlowej, skoro korzystają na tym zagraniczne koncerny holenderskie, niemieckie, francuskie, przez, przez Polskę jednak jest tranzyt zboża, to niech, przepraszam bardzo, za to zapłacą.
Najważniejsze, żeby zapłaciła Unia Europejska.
Marcinie, wypadła ci tam ważna przydawka. Za to. Proszę Państwa, najważniejsze, żeby za tę audycję zapłaciła mi Unia Europejska. To ja tego się domagam, absolutnie.
Tak, oczywiście.
No przecież korzystamy
A, a, a ja uważam, że powinna zapłacić podwójnie, bo nas jest dwóch.
dwóch. Korzystamy ze StreamYard, czyli na yard głęboko trzeba do, zarobić. No nie no, skandal, ale to jest naprawdę bohater mój. Ten, ten, ten Kowalski, to powiem ci, intelekt. Nie jest on taki lotny jak Suski, ale jest kanclerska głowa.
Nie, kanclerska głowa, kanclerska głowa.
Tak, tak.
Ja, jak najbardziej. Tylko, że wiesz, państwo tu piszą na czacie i ja też mam takie poczucie, że jak my tam przecież za chwilę się dowiemy, to z tym zbożem się okaże tak jak z tym węglem. Węgiel ruski, węgiel ruski i jak pogrzebaliśmy, kto ten węgiel ruski sprowadzał, a prawdopodobnie nadal sprowadza, to był brat jednego ministra, szwagier drugiego wiceministra i tak dalej. Jak pogrzebiemy przy tym zbożu,
Nie, nie, szwagier w Albanii. Tak, tak.
to będzie to samo.
Tak.
I wcale nie tam holenderskie korporacje, jak mówi Kowalski, tylko nasz rodzimy kapitał bez kapitału. Wczoraj założyli spółkę, dzisiaj już właśnie sprzedali dwa miliony ton.
No, tak, zwa, tak zwane małe rodzinne przedsiębiorstwa. Tak. Tu ktoś z Państwa się domaga, żeby nie tylko nas uwzględnić. Tak. Od dzisiaj uprzedzam, każdy, kto włączy naszą audycję, będzie się wraz z nami domagał od Unii Europejskiej dofinansowania. My za to, że gadamy do was
Na ten moment, proszę Państwa, Unia Europejska nie powinna zapłacić um, dwa razy więcej, tylko powinna zapłacić pięćset pięćdziesiąt osiem razy więcej, bo tyle państwa nas w tej chwili e, ogląda.
i tego najbardziej będziemy się domagać, bo inaczej wysypiemy zboże wam <laughs> w domu.
Ty.
Reset Obywatelski.